Cześć, z tej strony Karolina i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jest dzień, kiedy marzenie się spełniło, a mianowicie mamy 1000 subskrypcji, równy 1000. Mam nadzieję, że ta liczba dalej będzie rosła i że ten 1000 nie będzie jakimś takim przestojem. Mimo to bardzo Wam dziękuję, że aż 1000 osób jest tutaj ze mną tak jakby na stałe. A jeśli jesteście nowi i jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie zasubskrybujcie, dawajcie łapeczki w górę. Ja mam zrobione nowe paznokcie. Spóźniłam się dzisiaj do Agnieszki aż 12 minut, ponieważ nie umiem jeździć po Wrocławiu z nawigacją i po prostu nawigacja wyprowadziła mnie w pole, ale udało się zrobić takie, też są przepiękne. Ten fuksjowy kolor jest naprawdę super, szczególnie, że szykują mi się jeszcze mini wakacje, więc ten kolor jest taki wakacyjny. I co, zabieram Was dzisiaj na dzień ze sobą. On nie będzie raczej jakiś fascynujący, ponieważ mam dzisiaj trochę pracy, ale pokażę Wam co nieco i co. Zobaczymy, co się będzie działo. Teraz jadę do domu, wyłączam nagrywanie, zapinam pasy, żeby nie było żadnych wątpliwości, że nie jeżdżę w pasach. Ja prowadząc samochód robię sobie zawsze coś takiego, ale już mi Adam wytłumaczył, że to nie jest zbyt bezpieczne, dlatego jadę tak. Związuję tylko włosy, ponieważ tak jest zawsze wygodniej. I co, jadę do domu. Wstawiam Wam tutaj, albo tutaj, nie wiem gdzie, fotę mojego śniadania, które nie było jakieś wybitne. Były to dwa ciasteczka owsiano-bananowe i riso waniliowe z orzeszkami. Nie jestem jeszcze głodna, więc dość długo mnie trzyma. Ale zaraz wrócimy do domu i coś na pewno zjemy. Na obiad będzie dzisiaj ryż z warzywami i kurczakiem. Adaś właśnie przygotowuje to jedzonko, a ja już jadę, nie gadam. Zaczynamy ten film, bo dzień już zaczęłam od zrobienia paznokci. Zobaczcie, tutaj szef kuchni Adam pokroił warzywka, tu pokroił mięsko i robimy dzisiaj wspólny obiad. To się rzadko nam zdarza, ale jest super. Ja gotuję tutaj ryż, a tu miałam jakieś dwie kolby kukurydzy, więc też je ugotuję. No i tu będziemy zaraz smażyć mięsko i wszystkie warzywka. Tak wygląda obiad. To oczywiście jest porcja na więcej niż jeden dzień. I moglibyście zapytać, dlaczego nie było przepisu, a przepisu nie było dlatego, że to było danie totalnie na spontanie. Nie czuję, gdy rymuję. Ja takie dania nazywam czyszczeniem lodówki, ponieważ tutaj jest wszystko, co zalegało delikatnie w lodówce, łącznie z odrobiną pasaty pomidorowej, z jakąś odrobiną sera grana padano, no i oczywiście warzywkami. Smakuje przepysznie, bo już próbowałam. Są tutaj moje świeże ziółka. Ten, kto jeszcze nie widział, Taką hodowlę ziół uprawiam w domu. Mam miętę, tutaj jest borówka, rozmaryn, pietruszka, bazylia oraz oregano. I powstała nam taka szamka, no sami powiedzcie, że wygląda przepysznie. Taka trochę ciapka, ale ja uwielbiam takie rzeczy. Jeśli będzie Wam się podobać, to na pewno w którymś z kolejnych odcinków przepis na taką paciajkę się pojawi. Zastosowałam tutaj mój psychologiczny trik, a mianowicie nałożyłam sobie na mały talerz, aby wydawało się, że jedzenia jest bardzo dużo. Mam tu dużo warzywek, papryka, cukinia, cebula oraz marchewka, więc zabieram się za jedzenie. Co prawda jest dopiero 12, ale przynajmniej nie będzie dzisiaj przekąsek. Okidoki. Adaś jedzie do pracy, ja też idę do pracy, ale trochę później, więc z okazji 1000 subskrypcji upieczemy sernik. Mam gdzieś tu, mam tu twaróg na serca, twaróg na ser, tak. Serek śmietankowy, do serników, naleśników i innych smakołyków. Brzmi idealnie. Zrobimy mój ulubiony sernik królewski, czyli zwany przez niektórych sernikiem sernik czarno-biały. Chociaż nie mam kakao i użyjemy zamiast kakao czekolady do picia. Te czekolady są jeszcze po wielkim teście czekolad do picia, który miał miejsce we vlogmasach. I w ogóle ostatnio się zastanawiałam, jak to jest, że ja tyle piekę. Dlaczego ja tyle piekę i ja w ogóle piekarnik to jest teraz mój must have. Ja już nigdy się nie wprowadzę do domu bez piekarnika. I tak sobie myślałam, że ja po prostu mam babunię i dziadziusia, którzy strasznie dużo pieką. Mój dziadek zawsze jak do niego przyjeżdżałam, to zawsze piekł tort z okazji mojego przyjazdu. Dziadek mnie ogląda. Pozdrawiam Cię, dziadku. Także no, my pieczemy sernik. Nie wiem, czy dziadek robił kiedyś sernik, ale na pewno piekł zawsze dużo pyszności i pamiętam ten tort. Pycha. No, także ja się zabieram za sernik. I sernik ma to do siebie, że musi ostygnąć trochę po upieczeniu, więc akurat go upiekę, pojadę do pracy, wrócę z pracy, Adam też wróci z pracy i wtedy zjemy sernik. Robienie naszego sernika zaczynamy od przygotowania dwóch warstw kruchego ciasta. Potrzebne nam będzie 320 g mąki, szczypta soli, odrobina proszku do pieczenia, ja dałam tak 1,5 łyżeczki, 3 łyżki gorzkiego kakao, którego jak widzieliście wcześniej ja akurat nie miałam, więc dodałam czekolady takiej, wiecie, na gorąco w proszku. Do tego 3/4 szklanki cukru. Ja tym razem użyłam zwykłego cukru, ale jeśli użyłabym erytrytolu, to ciasto byłoby 100 razy bardziej fit i miałoby mniej kalorii. Do tego wszystkiego 200 g masła i 2 jajka. Zamiennie można użyć też 3 żółtek, ale ja jednak wolę używać całych jajek, ponieważ potem te białka u mnie się marnują.
No i w ten sposób marnuję żywność, czego bardzo nie lubię. Dlatego dodałam 2 całe jaja. Najpierw porządnie mieszam wszystkie suche składniki i potem do tego kroję masło. Oczywiście masło powinno być pokrojone w piękną kosteczkę. Mnie jednak nigdy nie chce się brudzić deski, więc robię to tak jak widzicie w powietrzu. I następnie właśnie dodaję do tego moje jajka. Ciasto zagniatam ręcznie. Jest to spowodowane tym, że nie mam jeszcze wielkiego miksera kuchennego, o którym bardzo marzę. Ale po drugie, ciasto ugniecione ręcznie jest zawsze, mam wrażenie, trochę lepiej wyrobione. Dlatego tak sobie bardzo długo ugniatałam, aż powstała mi taka całkiem gęsta już kula. Ciasto musi zostać porządnie wyrobione, ponieważ tylko wtedy będzie gładkie. Jeśli nie do końca dobrze je zmieszamy, no to powstaną nam niefajne grudki po pieczeniu. Dzielę ciasto na dwie części, starałam się, aby były dość równe, chociaż było to dość ciężkie. I jedną kulę kładę sobie do zamrażarki, oczywiście najpierw owijam ją w folię, a drugą część ciasta wyłożyłam na moją nasmarowaną i wyłożoną papierem do pieczenia tortownicę. Ja potem tę blachę, tę tortownicę z ciastem również wstawiłam do lodówki, ponieważ nienawidzę, gdy kruche ciasto się mocno lepi. Więc rozpłaszczyłam ją sobie, nie kroję tego na kawałki, tak jak w przypadku szarlotki. Pamiętacie na pewno, jak robiliśmy szarlotkę, kroiliśmy takie plastry i dopiero wtedy rozgniataliśmy ciasto na taką płaską masę, ale ja zrobiłam to teraz wszystko paluchami i wyszło mi znacznie lepiej. I zabieram się teraz za robienie masy serowej, do której potrzebujemy kilograma twarogu, 200 g masła lub zamiennie 200 g śmietanki 30. Ja użyłam śmietanki, ponieważ nie miałam już w domu masła. Do tego cukier, ja znów proponuję erytrytol, jedno opakowanie cukru waniliowego, ale to można pominąć, 4 jajka i opakowanie budyniu śmietankowego. Jak potem zobaczycie, ja nie miałam tego budyniu, więc bez niego też się da przeżyć. Żółtka oddzieliłam sobie od białek i zaczęłam ubijać moją śmietanę, co wcale nie było takie łatwe, szczególnie że nie miałam całych 200 gramów, tylko około 194 ml. Ale tak sobie ją ubijałam, do tego dorzuciłam sobie trochę cukru potem, właśnie tego cukru waniliowego, no i tak sobie ubijałam, aż masa była całkiem gęsta, chociaż łatwe to nie było. Wydaje mi się, że moja śmietanka była niewystarczająco schłodzona, także schłodźcie ją na maksa i starajcie się ubijać w szklanej misce. Ja uważam, że ubijanie wszystkiego w szklanych miskach jest 100 razy łatwiejsze. Jak widzicie, dodałam sobie potem resztę mojego cukru, znów mogłam dodać erytrytolu, ale po prostu mi się skończył, na szczęście już uzupełniłam zapasy. No i gdy już wymieszałam tę śmietanę z cukrem, to zaczęłam powoli dodawać twaróg.
W przepisie, którym się sugerowałam, było napisane, żeby to był jakiś super tłusty twaróg. Mój wcale nie był, po prostu to był taki twarożek z wiaderka. Kiedy już dodawałam tak tę masę, ta moja masa sernikowa gęstniała, aż w końcu postanowiłam przestać bawić się tymi łyżkami i po prostu dodać całą masę, którą miałam w wiaderku. Uwierzcie mi, że pachniało to przebosko. Kolejnie dodawałam po jednym żółtku. Jak widzicie, jedno mi się rozwaliło, dlatego to wcale nie było takie proste, bo w końcu dodałam dwa, a nie jedno za trzecim razem. To nie stanowiło żadnego większego problemu, po prostu masę porządnie wymieszałam i jak widzicie tutaj dodaję ten budyń waniliowy, ale haczyk w tym był taki, że ja miałam raptownie pół jego opakowania, dlatego dorzuciłam sobie jeszcze około 15 gramów tej śmietanki śnieżki. Nie wiem szczerze mówiąc, czy to coś dało, ale masa pachniała mocno sernikiem i wanilią. Następny krok to ubijanie białek, no i te już się pokusiłam o ubijanie właśnie w szklanej misce. Dodałam do tego trochę soli, aby białka były sztywne i następnie powolutku szpatułką zaczęłam je przekładać do sernika. Pamiętajcie, że trzeba je mieszać naprawdę bardzo ostrożnie, aby nie zepsuć tej struktury białek. Nie przesadzajcie jednak, ciasto musi być dobrze wymieszane, ponieważ jeśli nie wymieszamy tego dobrze, no to po prostu część masy będzie oklapnięta, a część puszysta. Kolejny krok to wyciągnięcie mojego spodu z piekarnika, nie, nie z piekarnika, z lodówki i podziurkowanie go widelcem, tak jak widzicie. Z reguły dziurkuje się tak tarty, ale tutaj spód do sernika też polecam podziurkować i następnie przełożyłam serową masę do środka. Pięknie ją wygładziłam, bo była naprawdę puszysta jak taka chmurka. Posmarowałam tak, żeby wszystko było w każdym rogu mojej tortownicy i następnie mój ulubiony krok, czyli pukanie sernikiem. Słuchajcie, to jest takie super, jak po prostu uderzacie sernikiem o blat i takie te wszystkie pęcherzyki po prostu tam znikają. No i kolejny krok to już nic trudnego, bo to po prostu starkowanie pozostałej części ciasta na tarce. Wkładamy do piekarnika i gotowe. Okej, ja tak mniej więcej ogarnęłam. Nauczyłam się, że w tej kuchni, gdzie jest zmywarka, nie zostawiam bałaganu na dłużej, ponieważ to nie ma sensu, zawsze sprzątam od razu i potem jest po prostu czyściutko. Więc jest mniej więcej porządek, jeszcze tylko wycieram tu ostatnie rzeczy. Sernik już się upiekł. Chciałam Wam coś nagrać wcześniej, ale wyładował mi się telefon, więc wyciągniemy go razem z piekarnika. Okej, jednak jeszcze na chwilę muszę uchylić, wiecie, uchyliłam drzwiczki piekarnika, żeby nie za mocno opadł. Mam nadzieję, że w ogóle nie opadnie. I zaraz wyciągamy. Dobra, myślę, że już czas. Minęło dosłownie 5 minut, odkąd nagrałam ten poprzedni kawałek, ale wyciągam. Kurde, ej, słuchajcie, on mi się majta.
Idę sprawdzić jeszcze raz przepis. Słuchajcie, tam serio było napisane, żeby piec to przez 45 minut i ja faktycznie tyle piekłam. Ale ten mój sernik jest, pływa jakby, w sensie wiecie, tak się trzęsie. I teraz się zastanawiam, ponieważ pamiętam, że kiedyś moja mama piekła sernik i ten sernik po prostu, on musiał odstać, żeby stężeć. Ale ja nie wiem, czy to jest normalne. Zobaczcie, on mi się tak trzącha. Okej, babcia mi powiedziała, że sernik taki jest i on po prostu musi stężeć. Ma najpierw wystygnąć tak jakby tutaj, a potem, jeśli dalej będzie rzadki, to żebym wstawiła go do lodówki, ale wiecie co? No dalej jest taki trochę płynny, ale już jest lepiej, wygląda serio fajnie. Pokażę Wam zaraz z góry. Nie wiem tylko, co się stało, bo jest tak jakby dolna część piekarnika brudna, jakby coś wypłynęło z tej blachy. Nie wiem. Zobaczcie, wygląda tak, całkiem legitnie. Bardzo ładnie, jest taki mięciutki, ale trudno. Może stężeje. Ja się zabieram za jedzenie banana i wychodzę do pracy. Okej, wezmę sobie jeszcze kawałek kukurydzy. W każdym razie los jest beznadziejny, bo skończył mi się tusz do drukarki. A potrzebuję wydrukować. Pycha, kocham. Praca skończona. Idziemy po... Co ja taka brudna? Idziemy po jedną rzecz do Pepco. Ale w Pepco nigdy się nie kupuje jednej rzeczy. Okej, w Pepco kupiłam blachę na muffinki i kokilki. W poniedziałek przychodzą do nas goście i mam zamiar zrobić coś fajnego. I kupiłam jeszcze jedną rzecz, ale ją pokażę Wam w domu. Zobaczcie, otworzyłam nasz Los Sernikos i wygląda kozacko. Muszę to przyznać. Będziemy kroić. Okej, ogólnie nasz sernik jest trochę taki miękki w środku, ale babcia mi powiedziała, że tak może być i że muszę go wstawić po prostu na noc do lodówki, ale ja muszę go spróbować przed nocą. I mamy Los Sernikos. Co prawda, tak jak mówiłam, jeszcze trochę popłynął, ale wstawiłam go do lodówki, więc jutro będzie przepychota. Koniecznie spróbujcie, bo pachnie cudownie. A więc tak, jestem w trakcie robienia kolacji i pokażę Wam, co takiego kupiłam w tym Empiku i są to gierki małżeńskie. Poczytałam trochę o tej grze i wydaje się być naprawdę super. A jako że w poniedziałek będę gościć dwie cudowne pary, moje dwie cudowne koleżanki ze studiów, które mnie oglądają na pewno, także Do zobaczenia. I będziemy trzy pary. Rzadko się tak zdarza, że przychodzą do nas tylko znajomi parami. Wiecie, o co chodzi. Więc postanowiłam, że po prostu to wykorzystamy. My uwielbiamy grać w gry. Mam nadzieję, że dziewczyny i chłopaki też. Więc kupiłam gierki małżeńskie. Ogólnie gra tylko nazwę ma związaną z małżeństwem, ale tak naprawdę nie jest powiązana. Może mogą grać w nie pary, a nie małżeństwa. Wiecie, o co chodzi. Ja jeszcze nigdy w nią nie grałam, więc na pewno dam Wam znać co i jak. W poniedziałek też będę kręciła film, ponieważ będę robiła fajne rzeczy na poniedziałek, więc na pewno taki a la vlog z przygotowań na przyjęcie moich gości kolejnych. Zobaczycie. Ja teraz piję sobie lampeczkę wina z okazji mojego pierwszego 1000 na YouTubie i przygotowuję kolację, a będą to tosty z dużą ilością pomidorków koktajlowych z szynką i serem. Także zjemy sobie tosty, bo jestem mega głodna. Tego sernika nie zjadłam jednak, bo tak na pusty żołądek było mi średnio, a jestem właśnie mega głodna. Kończę już ten dzisiejszy film, bo serio dużo takich zamieszanych rzeczy się działo. Jako trening wpadł szybki marsz do pracy i z powrotem i w ogóle zrobiłam dużo kroków dzisiaj. 15 tysięcy, jak na mnie to dużo. Więc jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, bo to, że wybił 1000, to jeszcze nie oznacza, że sukces jest osiągnięty, ponieważ chciałabym, aby moja widownia i moi widzowie się, moje grono widzów się poszerzało. Ja jeszcze na koniec muszę podziękować mojej mamusi, bo to ona mocno się przyczyniła do tego, że ten pierwszy 1000 wybił, zmobilizowała wszystkich swoich znajomych. Także dziękuję, mamo, i dziękuję wszystkim, którzy mnie zasubskrybowali, żeby ten pierwszy 1000 wybił. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!